Dzień dobry. Obiecywane, no dotrzymane. Długo to trwało, ale to nie moja wina. Jestem wreszcie, zgodnie z obietnicą, za kierownicą Kia ProCeed G T w Polsce. I oczywiście muszę odpowiedzieć na podstawowe pytanie. Czy potwierdzam wszystkie te zachwyty, którymi się z Wami dzieliłem w czasie pierwszych jazd równiutko rok temu? Najkrótsza odpowiedź brzmi tak z niemieckiego. Ja! To znaczy tak. Bezsprzecznie jest to wyjątek w dzisiejszych straszliwych czasach W L T P, kiedy wszystkie samochody z automatycznymi skrzyniami biegów kastruje się przez zmianę oprogramowania tak, żeby auto nie reagowało gwałtownie na pedał gazu i tak dalej, i tak dalej, przez co uzyskujemy niższe zużycie paliwa. Więc jeśli chodzi o niskie zużycie paliwa, to wykorzystując znakomicie działający adaptacyjny tempomat w tym samochodzie, jeżdżąc po Warszawie i okolicach, również w ruchu miejskim na tymże tempomacie, uzyskałem taki oto wynik. Uwaga, tadam! To jest aż śmieszne. Natomiast jeżdżąc zupełnie normalnie, w tym wykorzystując te dwieście cztery konie, które tutaj mam, i od czasu do czasu włączając tryb sport nie tylko do prób dynamicznych, które sobie obejrzycie za chwilę, no dociągam tak do osiem osiem, dziewięć, w najgorszym wypadku dziewięć dwa. Dużo to czy mało? No biorąc pod uwagę, że przy zupełnie normalnej jeździe, bez żadnych wygłupów, takiej uśrednionej pomiędzy tymi dwoma ekstremami, spokojnie mieszczę się poniżej ośmiu, to należy uznać, że jest to jeden z najbardziej ekonomicznych samochodów, jakie można sobie wyobrazić. Szczególnie biorąc pod uwagę, że jednak mamy do czynienia z normalnym silnikiem czterocylindrowym turbo, O poważnej dosyć mocy dwustu czterech koni mechanicznych, czyli takim soft hot hatchem, soft G T I, chociaż jeszcze wcale nie tak dawno temu samochód o takich parametrach byłby jak najbardziej najprawdziwszym G T I. A tak jest tylko G T. I jest to G T, jak za chwilę zobaczycie w próbach dynamicznych, takie nieoszukiwane. Auto jeździ naprawdę bardzo sprawnie, bardzo szybko, bez żadnych lagów. Reaguje na wciśnięcie gazu nawet kiedy jeździmy w trybie normal. Czyli tak jak najlepiej to ująłem, podsumowując próby dynamiczne, na które czas teraz. zero sto tryb sport, tryb normal sześćdziesiąt, sto, osiemdziesiąt, sto dwadzieścia, sto, sto czterdzieści. Jak widać, ani wilgotny asfalt, ani normy W L T P nie wpłynęły specjalnie na możliwości tego samochodu. Chyba przyznacie mi rację, że jest to bardzo sprawne auto i że zupełnie nie widać po nim skastrowania typu W L T P. Oczywiście tak czy inaczej można to auto kupić z manualną skrzynią biegów i wtedy być może zabawy byłoby jeszcze więcej. Nie wiem, nie znam się. W każdym razie potwierdzam absolutnie wszystkie swoje spostrzeżenia sprzed roku, włącznie z tymi, że auto się wyśmienicie prowadzi nawet przy bardzo dynamicznej jeździe. Co rok temu sprawdzałem na torze wyścigowym, żeby mi znowu jakiś człowiek nie twierdził, że jestem piratem drogowym. I również w warunkach no, takich listopadowo-marcowych, jakie mamy tutaj w tę zimę, kiedy no trudno o mróz, ale mimo wszystko warunki na pewno nie są łatwe dla samochodów. Coś się dzieje. Nawet wówczas samochód zachowuje się znakomicie, nie sprawia żadnych problemów. Również z trakcją, jak widzieliście w czasie próby zrywu, jest zupełnie nieźle. Mamy przecież napęd tylko na przednie koła. Więc zdecydowanie potwierdzam wszystkie swoje zachwyty. Auto ma, jak widać w dzisiejszych warunkach pogodowych, po tym paskudnym pasku, wadę pod tytułem wycieraczki nie dochodzą do słupka, wadę pod tytułem fatalna widoczność do tyłu, no ale to było oczywiste od zawsze, i wadę pod tytułem niemożność opuszczenia fotela kierowcy niżej niż siedzę w tej chwili, a jednak jestem w samochodzie usportowionym i chciałbym siedzieć niżej, chciałbym widzieć o tak. Wtedy bym się czuł bardziej sportowo. Generalnie czuję się w tym samochodzie całkiem sportowo, ale wolałbym, żeby to było bardziej podkreślone. Ten konkretny egzemplarz zrobił mi krzywdę, ponieważ w przeciwieństwie do samochodów sprzed roku, on nie ma normalnych zegarów, tylko wyświetlacz. W dodatku w porównaniu z zegarami, prawdziwymi zegarami analogowymi, Kii, ten wyświetlacz jest po prostu brzydki. No. Takie czasy. Nie udało mi się tego w żaden sposób potwierdzić, ale e, podobno jest to opcja. Zawieszam się troszeczkę, ponieważ widzę przed sobą po jezdni, że ta burza, którą widziałem z pięciu kilometrów, to była burza, która przywaliła całkiem nieźle gradem i obawiam się, że doszło do jakichś nieprzyjemności na drodze. Mam nadzieję, że nikomu się nic nie stało. Ten korek Sugeruje bardzo wiele. No nic, zobaczymy. Mam nadzieję, że nikomu się nic nie stało. Wracając do samochodu. Wciąż nie, nieodmiennie jestem zachwycony jego poziomem wykończenia, jego designem. Oczywiście nie oszukujmy się. Tu już są plastiki twarde. Nie ma flokowania kieszeni, ale wszędzie, gdzie okiem sięgnąć, jest bardzo przyzwoicie materiałowo. Spasowanie jest doskonałe i fotele są świetne. Co tym bardziej podkreślam, że jestem w trakcie wyjątkowo paskudnego napadu dyskopatii i w tym samochodzie siedzi mi się bardzo dobrze, nie odczuwam żadnych dolegliwości bólowych. A to jest bardzo wyraźna wytyczna, bardzo wyraźna wskazówka. I jadąc samochodem sportowym, nadal znakomicie się w nim czuję. Mogę bardzo dobrze, bardzo swobodnie wykorzystywać jego możliwości, bo znakomicie mnie trzyma tenże fotel. To dla zdrowych, młodych ludzi być może jest mało istotne, ale zaręczam Wam, że wystarczy jedna kontuzja i doskonale mnie zrozumiecie. Reasumując, nie mam najmniejszych wątpliwości, że pierwsze wrażenia, o których Wam rok temu opowiadałem, były całkowicie uzasadnione, może z jednym zastrzeżeniem. Teraz na zimowych oponach i w tych warunkach drogowych nie będę się upierał, że auto jest znakomicie wyciszone. Jest lepiej wyciszone niż <coughs> Kia Ceed Kombi w czasie pierwszych jazd. Później to poprawiono. Ale z bagażnika wyraźnie słychać, że dobrze by było jeszcze troszeczkę wyciszyć. Poza tym świetne auto nawet w tak paskudnych warunkach, w których się nie da wykorzystać pełni możliwości. Kilka razy byłem w sytuacji, w której własności jezdne tego samochodu zdecydowanie wspierały mnie w unikaniu nieprzyjemnych następstw bardzo śliskiego, mokrego asfaltu. To jest naprawdę wyśmienite auto i za wyśmienite pieniądze.
Tym bardziej, że to średnie spalanie, o którym Wam mówiłem, jest bardzo odległe od typowego dla usportowionych aut. A tutaj mamy nie tylko auto usportowione, ale jeszcze w dodatku z bardzo rodzinnym typem nadwozia. sto dwanaście tysięcy w manualu, sto osiemnaście tysięcy w automacie niewykastrowanym. I wreszcie wypowiem to, na co czekają fani. Zdecydowanie polecam ten samochód jako znakomitą alternatywę, jeśli poszukujemy czegoś jednocześnie rodzinnego i usportowionego. Również jeśli chodzi o układ jezdny, układ resorowania, który jest sprężysty, tak żeby opanować możliwości związane z mocą silnika, ale jednocześnie wystarczająco komfortowy i wystarczająco mile wybierający nierówności, żeby to auto uznać za w pełni zasługujące na miano rodzinnego. Natomiast zdecydowanie warto wygłuszyć bagażnik. To auto ma dopiero niespełna trzy tysiące, a nie niespełna, a trzy tysiące osiemset dopiero kilometrów przejechane, więc jest zupełnie nowe i to nie jest kwestia tego, że to jakieś przedprodukcyjne. Nie. Mamy luty dwa tysiące dwudziesty, wygłuszyć bagażnik warto. Powinien to zrobić producent, ale będzie kosztowało ze dwieście złotych, więc poza tym świetny samochód. Dziękuję, do widzenia.